Rozdział trzeci. Gwatemalski cud. To jest dziwny cud, który zdarzał mi się codziennie podczas podróży po Gwatemali. Pewnego dnia, jak zwykle o świcie, przyszłam do miejsca określanego szumnie terminalem, skąd odjeżdżały minibusy zwane colectivos, czyli zbiorówki. Jak się zbiorą pasażerowie, to pojazd wyruszy. Chciałam przedostać się dalej na południe. Obejrzałam piramidy w Tikal, zwiedziłam osobliwe miasteczko Flores nad brzegiem jeziora i znacznie bardziej zwyczajne siostrzane miasto Santa Elena. O szóstej rano przy szosie kręciło się mnóstwo samochodów, kierowców i potencjalnych pasażerów, a wśród nich siedziały spokojne Indianki, sprzedając gorące tamales. Nigdy za nimi nie przepadałam. Tamales to jest kawałek ugotowanego ciasta z mąki kukurydzianej, w którym czasem bywają zatopione szczątki kurczaka albo wieprzowiny, zawinięty w liść bananowca. Ciasto jest mdłe, ma konsystencję sztywnej papki i rośnie w ustach. Ale kiedy nie ma nic innego, to tamales smakują naprawdę fantastycznie. Najpierw jednak chciałam znaleźć samochód, co jest o tyle łatwe, że należy do najważniejszych obowiązków pomocników kierowców. To oni biegają dookoła i wykrzykują skrócone nazwy wiosek i miast w najbliższej okolicy. Czasem wygląda to jak tajemny szyfr, który pozwala się odnaleźć ludziom połączonym wspólnym przeznaczeniem. Trochę jak w Matrixie. Każdy z pasażerów jest jak Neo we mgle, poszukujący drogi prowadzącej do swojego zajomu. Łełe, łełe, krzyczy chłopak w wytartych dżinsach i koszuli w kratkę, powtarzając to magiczne hasło co dwie sekundy. Guate, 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 wtóruje mu inny, rytmicznie rozłamując słowo w połowie, tak jakby ostatnia sylaba była uderzeniem w bęben. Pana, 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 powtarza na cały głos trzeci pomocnik, zlepiając kilka słów w jedno. I tak każdy wie, że Huehuetenango to jest Huehuetenango, Guate to jest Guatemala City, a Pana to Panajachel nad brzegiem jeziora Atitlan. Czasami trudno się domyśleć, dokąd jedzie minibus, bo na przykład Xela to jest skrót od miasta Quetzaltenango. Pomocnicy chodzą więc po parkingu, wrzeszcząc z całych sił tajemne hasła będące skrótami nazw miejscowości, a pasażerowie pojawiają się znienacka w pobliżu samochodów, jak spadochroniarze z desantu. Łełe, łełe, krzyczy pomocnik kierowcy z taką mocą i energią, jakby został zaprogramowany i wyposażony w silnik ze wzmacniaczem. Naprzeciwko, niespodziewanie, pojawia się Indianka, objuczona tobołkami. Następuje błyskawiczny kontakt wzrokowy. Łełe, łełe, woła pomocnik, tak jakby nigdy wcześniej jeszcze nie wypowiedział tych słów. Indianka patrzy mu w oczy i lekko może skinąć głową. Łełe, łełe, wrzeszczy pomocnik, potwierdzając swoją wcześniejszą ofertę i utwierdzając Indiankę w przekonaniu, że on będzie jej przeznaczeniem, ponieważ właśnie trafiła we właściwe miejsce, we właściwym czasie. Łełe? Upewnia się pomocnik, rzucając to słowo jak tajemnicze hasło. Si, odpowiada Indianka i umieszcza tobołki na siedzeniu, a pomocnik kierowcy odchodzi wrzeszcząc jak nakręcony. Łełe, łełe, łełe.
I będzie tak chodził po parkingu i po szosie przez następną godzinę albo dwie, czyli tak długo, aż zbierze tylu pasażerów, żeby zapełniły się wszystkie miejsca w busie jadącym do Huehue. Tamtego dnia z zaskoczeniem uświadomiłam sobie, że nikt nie krzyczy nazwy wybranego przeze mnie miasteczka, nikt nie wywołuje mnie z ciemności i nikt nie czeka na moje nadejście. Podeszłam bliżej. Prawie natychmiast z bladości poranka zmaterializował się pierwszy z kierowców, który pośpiesznie zmierzał do mnie, wykrzykując swoje tajemne hasło. Pokręciłam głową, rzucając w odpowiedzi wybraną przeze mnie nazwę. Minęliśmy się jak dwa statki na oceanie. Prawie od razu wpadłam na następnego kierowcę i znów wymieniliśmy się niekompatybilnymi nazwami miejscowości, po czym każdy z nas ruszyło dalej przed siebie. Trzeci kierowca zatrzymał się i przestał na chwilę wrzeszczeć. To tam! Pokazał ręką na szosę, tam trzeba czekać. Posłusznie stanęłam na szarym piasku. Z parkingu odjechał kolejny minibus wypełniony pasażerami, a ja czekałam. Musiałam się na chwilę zamyśleć, bo nie zauważyłam skąd ani kiedy. Nagle tuż obok mnie pojawił się mężczyzna w czarnej czapce z daszkiem i strasznie się śpieszył. Do Chichi? Zawołał. Tak! To tam! Krzyknął, złapał moją torbę i zaczął uciekać. A ja rzuciłam się oczywiście w pościg za nim, przez piaszczyste pobocze, kawałek wydeptanego trawnika i pochyłą drogę. Biegłam z całych sił, usiłując nie stracić z pola widzenia jego czarnej czapki. W pewnej chwili mężczyzna zmieszał się z grupką Indian, a kiedy i ja wskoczyłam między nich, zobaczyłam, że podaje moją torbę innemu mężczyźnie, który ją chwyta i zwinnie, mimo ciężaru, wdrapuje się na drabinkę prowadzącą na dach samochodu. Chichi? Woła do mnie. Tak! To wsiadaj, wsiadaj, zaraz odjeżdżamy! Wsiadłam, czyli wcisnęłam się między kolana, tobołki i łokcie pozostałych pasażerów, uświadamiając sobie, że nie znam nawet przybliżonych losów mojej torby, którą po raz ostatni widziałam w rękach człowieka na drabince. Mógłby ją rzucić do następnego wspólnika albo uznać, że jest zbyt ciężka i zostawić na parkingu. Mógłby też umieścić ją na dachu obok innych bagaży, nie troszcząc się, czy dojedzie razem ze mną do celu, czy też nie. Nigdy w życiu nie byłabym w stanie udowodnić, że podróżowałam z bagażem, który celowo albo przez przypadek został zgubiony. Ale też nigdy nie było takiej potrzeby. Moja torba była przekazywana z rąk do rąk przez kierowców, pomocników kierowców, asystentów pomocników i innych uprzejmych nieznajomych. Zawsze jednak lądowała na dachu odpowiedniego busa i zawsze była porządnie przywiązana sznurkiem. Raz nawet zdarzyło mi się zostawić torbę na dachu jednego busa, którego kierowca obiecał, że przekaże ją następnemu kierowcy, który miał się zjawić na parkingu pół godziny później. Zgodziłam się bez wahania i poszłam na targowisko kupić coś do jedzenia. Kiedy wróciłam, moja torba leżała już przywiązana na dachu i gotowa do drogi, a drugi kierowca, który zjawił się w międzyczasie, pomachał do mnie przyjaźnie i pokazał, gdzie mam usiąść.
Wcześniej przez prawie dwadzieścia lat w różnych częściach świata doświadczałam najbardziej sprytnych i genialnych pomysłów lokalnych złodziei. Potrafili łowić bagaż na wędkę, gubić klucze, żeby odwrócić uwagę ofiary, wysyłać na zwiady pogodną staruszkę albo sympatyczne dziecko. Podczas podróżowania po Peru, Kolumbii czy Wenezueli nauczyłam się, że trzeba bagaż przywiązywać do własnej nogi, żeby mieć pewność jego nieznikalności. Wymyśliłam kilka niezawodnych sposobów zabezpieczenia głównego i podręcznego bagażu podczas niebezpiecznych podróży autobusem, pociągiem albo statkiem, w czasie noclegów i postojów na posiłek. Tymczasem niespodziewanie w Gwatemali, kraju słynącym z bezlitosnych gangów złożonych z wytatuowanych zabójców, słynącym z napadów z bronią w ręku, gwałtów, kradzieży i skorumpowanych policjantów, spotkałam się z niewiarygodnym i nieprawdopodobnym poziomem uczciwości u absolutnie wszystkich napotkanych tubylców. Nigdy wcześniej w żadnym kraju Ameryki Południowej ani Środkowej nie odważyłabym się zostawić bagażu u przypadkowo spotkanej barmanki. W Gwatemali zrobiłam to kilkakrotnie, nie mając wątpliwości, że kiedy wrócę dwie godziny później, znajdę moją torbę podróżną w tym samym miejscu, stanie i zawartości. Raz nawet kelnerka podczas zamiatania podłogi wystawiła mój bagaż poza kuchnię i o nim zapomniała. Kiedy wróciłam, w pustej sali nie było nikogo. Kelnerka drzemała na blacie w kącie, a moja torba stała jak samotny okręt na środku oceanu, czekając aż wrócę i zabiorę ją ze sobą. Innego dnia nie zorientowałam się, że jestem już w miejscowości, gdzie chciałam wysiąść. Pomocnik kierowcy odwiązał moją torbę od bagażnika na dachu i zrzucił ją w pył i w piasek drogi, a ja sobie spokojnie siedziałam w środku, przyglądając się kwitnącym na czerwono drzewom. Nagle w przejściu pojawił się zaniepokojony mężczyzna, wyraźnie szukając czegoś albo kogoś wśród pasażerów. San Marcos? Zawołał do mnie. Tak, odpowiedziałam z zaskoczeniem, bo wyraźnie widziałam kilka minut wcześniej, że jesteśmy dopiero w miejscowości o nazwie San Pablo. San Marcos! Krzyknął z uporem, to jest tutaj! I rzeczywiście okazało się, że San Marcos to jest po prostu część wioski San Pablo, a na parkingu obok stały autobusy gotowe do dalszej drogi. Moja torba, zakurzona i lekko zmaltretowana po długiej podróży, leżała w piasku, z nadzieją czekając na nasze ponowne spotkanie. I ucieszyłam się z tego spotkania jeszcze bardziej niż ona. To był właśnie ten cud. Moja torba magicznym sposobem zawsze do mnie wracała, nawet jeżeli znikała mi z oczu podczas szturmowania na wolne miejsca w minibusie, porwana w biegu przez obcego tubylca albo pozostawiona pod opieką nieznajomych kobiet. Gdyby ktoś mnie zapytał przed tą podróżą o poziom bezpieczeństwa w Gwatemali, to złapałabym się za głowę i potrafiłabym wymienić co najmniej dziesięć żelaznych przykazań pilnowania swojego bagażu.
Tymczasem na miejscu okazało się, że nie tylko nikt nie czyha na mój dobytek, a wprost przeciwnie. Tubylcy pilnują go dla mnie jeszcze lepiej niż ja sama. Minibus wtoczył się na brukowane ulice Chichicastenango i stanął. Kierowca jeszcze przez chwilę trzymał ręce na kierownicy, jakby się upewniał, że naprawdę istnieje. Pierwszy, jak zwykle, wyskoczył jego niezmordowany pomocnik. Wskoczył na dach, gdzie zaczął odwiązywać bagaże. Pasażerowie w tym czasie wychodzili bez pośpiechu, stając pod drabinką, skąd odbierali wszystkie swoje worki, tobołki i kartony. Kogut był smutny. Jego ko-ko-ko nie brzmiało już zaczepnie, ale bardziej przypominało wstęp do drobiowej rapsodii pod tytułem Ko-ko-ko, koniec. I wkrótce zrozumiałam dlaczego. Przy jednej z bocznych uliczek siedział Indianin otoczony klatkami. Tu, dla miejscowych i przyjezdnych kur i kogutów, zaczynała się droga prowadząca na czyjś stół. Mój kolega kogut musiał o tym wiedzieć.